Dlaczego warto być w IT? Po pierwsze, są to bardzo wysokie zarobki, po drugie, jest to brak bezrobocia, a po trzecie, praca zdalna właściwie z dowolnego miejsca na świecie. Praca zdalna umożliwia współpracę z zagranicznymi pracodawcami, np. z USA. Nie jest tajemnicą, że pracodawcy z USA czy Szwajcarii są w stanie zapłacić zdecydowanie więcej. Na przykład w USA pensja w wysokości 100 tysięcy dolarów w IT nie jest niczym niezwykłym. W przeliczeniu na złotówki jest to ponad 400 tysięcy złotych rocznie, czyli ponad 33 tysiące złotych miesięcznie. Wyobraź sobie, jak wyglądałoby wtedy Twoje życie. Na przykład nauka dziecka w szkole społecznej kosztuje około 1000 złotych za miesiąc. Jednym wynagrodzeniem zapewniłbyś lub zapewniłabyś swojemu dziecku 2 lata nauki w takim bezpiecznym miejscu. 4 pensje zapewniają 8 lat, czyli całą podstawówkę. I zostaje Ci za każdym razem jeszcze 13 tysięcy złotych na bieżące życie. Możesz też mieszkać gdziekolwiek. Jeśli nie lubisz zimna, zimy, to możesz ten okres spędzić gdzieś nad Morzem Śródziemnym. I daję Ci 100% pewności, że takie wynagrodzenie jest w zasięgu Twojej ręki. Wystarczy, że będziesz miał lub miała odpowiednie umiejętności, które są pożądane przez pracodawców. Więc wróćmy do tego, jak zostać testerem i prowadzić takie spokojne życie. Podstawową czynnością, jaką wykonuje tester manualny i w ogóle każdy tester, jest projektowanie przypadków testowych. I tester amator improwizuje i wymyśla je z głowy, a tester profesjonalista posługuje się konkretnymi technikami. Skąd nauczyć się tych technik? Najlepiej byłoby z praktyki, ale gdzie zdobyć tą praktykę, skoro bez znajomości technik ciężko znaleźć pracę? To jest błędne koło, które ciężko przerwać osobom początkującym. Możesz na przykład zapisać się na kurs testowania, ale takie kursy kosztują po kilka tysięcy złotych. A w sumie to nie wiesz, czy to całe testowanie będzie Ci odpowiadać. Dlatego przygotowałem dla Ciebie mini kurs składający się z 14 lekcji, około 130 minut nagrań wprowadzających do testowania oprogramowania. I w kursie poznasz 8 profesjonalnych technik projektowania przypadków testowych. Jest to dokładnie to, czym przez 90% czasu zajmują się testerzy. Lekcje zawierają zarówno teorię, jak i praktykę. Dowiesz się m.in. czym jest przypadek testowy, jakie elementy powinien zawierać. Poznasz 8 technik wytwarzania przypadków testowych. Każda technika jest omówiona i zaprezentowana na przykładach. Pokażę Ci również, skąd wziąć bezpłatne materiały do dalszej nauki. I dowiesz się, jak się ma teoria testowania do praktyki. Mam 17 lat doświadczenia w branży IT. Po przerobieniu tych lekcji będziesz wiedział, czy testowanie jest dla Ciebie. Obecnie jedna godzina pracy osoby z takim doświadczeniem jak moje jest wyceniana na kwotę od 120 zł za godzinę do 200 zł za godzinę. 2 godziny mojej pracy, a tyle właśnie trwa ten kurs, powinienem wycenić na minimum 240 zł. Ale chcę, żebyś niemal zerowym kosztem upewnił się, czy to jest droga dla Ciebie. Po płatności pamiętaj, naciśnij wróć do sklepu, aby płatność poprawnie się przetworzyła. Pozdrawiam, do zobaczenia.